Dzień dobry, to jest program Mówiąc Wprost, a dzisiaj naszym gościem jest Franciszek Sterczewski, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan człowiekiem Rafała Trzaskowskiego czy Donalda Tuska?
Jestem człowiekiem z Poznania, przede wszystkim starającym się reprezentować poznaniaków i poznanianki, a żeby spełniać ich oczekiwania i pracować nad celami, które sobie obrałem na tą kadencję, to staram się współpracować z kim tylko można.
Popadnie.
W związku z tym uważam się za osobę zarówno Rafała Trzaskowskiego, jak i Donalda Tuska, jak i Basi Nowackiej i wszystkich osób, które tworzą Koalicję Obywatelską.
No tak, ale jest pan zaangażowany w te sprawy urbanistyczne, to znaczy te właśnie miejskie. Często pan rozmawia też z Rafałem Trzaskowskim. Trochę pana nie zaskoczyła na przykład deklaracja Donalda Tuska, że on nie wie, w jakich cenach są mieszkania w Warszawie i żeby pytać do Trzaskowskiego, czy tak powinien powiedzieć lider?
To znaczy, wydaje mi się, że to jest odpowiedź wyjęta z kontekstu, bo to chodziło o to, że Donald tak chciał nawiązać w tej dialogu do Rafała, żeby po prostu była dynamika, ale potem sam o tych cenach mieszkań też mówił, także tutaj nie wskazywałbym jakiejś niewiedzy. Zresztą dobry polityk nie musi wiedzieć wszystkiego, ale po prostu powinien wiedzieć, kogo o co spytać i na tym wydaje mi się, że polega jego wartość. I w związku z tym tak to odebrałem.
No kiedyś on trochę groził panu palcem, wzywał gdzieś na jakieś dywaniki, na rozmowy. Jak te rozmowy się zakończyły? Bo on dzisiaj mówił o panu bardzo pozytywnie.
No, bardzo się cieszę. No i przede wszystkim wydaje mi się, że to jest, trudno mi powiedzieć, to jest tak, że nie mnie oceniać, co ktoś myśli o mnie, to trzeba by najlepiej spytać samego Donalda Tuska, ale przede wszystkim ja się cieszę, że możemy współpracować, reprezentując różne światy, różne pokolenia, różne doświadczenia i wrażliwości.
Zrozumiał. <laughs>
Wydaje mi się, że to jest na plus i cieszę się, że Koalicja Obywatelska to jest i środowisko, i formacja szeroka, i ponieważ chcę reprezentować szerokie spektrum naszego społeczeństwa i ja tylko jestem, że tak powiem, zadowolony z tej współpracy, i która się po prostu rozwija i cóż mogę więcej powiedzieć. Cieszę się, że ja jako taka osoba spoza polityki, jako aktywista, też nie jestem członkiem żadnej partii, Udało mi się nie tylko wejść do Sejmu, ale również tutaj proponować różne rozwiązania, jak tydzień temu na właśnie kongresie Platformy Obywatelskiej dotyczące transportu, dotyczące konkretnych rozwiązań. I cieszę się, że te postulaty i ekspertów transportowych, i po prostu pasażerów, pasażerek, których spotykam w podróży, udaje się po prostu trochę przemyśleć do tego świata polityki i mam nadzieję, że niedługo właśnie wdrażać w życie.
No tak, ale właśnie to, że pan tam zaprezentował tą część programu, spotkało się z takimi komentarzami między innymi posłanki Lewicy Anny Marii Żukowskiej w stylu: Franek, ty uważasz, że rzeczywiście oni cię posłuchają, że ta partia zrealizuje twoje postulaty? Uważa pan, że to jest możliwe, żeby właśnie oni realizowali bardziej no jednak lewicowe postulaty, jeśli chodzi o właśnie te kwestie architektoniczne, urbanistyczne?
To jest tak, kiedyś pewien prezydent miasta Poznania powiedział, że rura nie jest polityczna, mając na myśli wymianę kanalizacji na początku lat 90., tu Wojciech Szczęsny Kaczmarek. I tak samo jest z infrastrukturą i tak samo jest z transportem. Ja się bardzo cieszę, że no w końcu po latach zaczął się taki poważny dialog na ten temat i że się prześcigamy i każda formacja ma swoje propozycje, ale to nie jest rzecz ani lewicowa, ani prawicowa. Każda formacja na scenie politycznej ma swoje przemyślenia i propozycje. I w moim odczuciu to jest kwestia po prostu nowoczesności. Nie możemy mówić o poważnym rozwoju społeczno-gospodarczym bez rozwiniętego transportu publicznego. A niestety tak.
To powiedzmy o takich głównych punktach, które pan nam zaproponował.
Zaproponowałem 5 pierwszych kroków w celu właśnie usprawnienia transportu publicznego w Polsce. Po pierwsze chodzi o standard, żeby naprawdę we wszystkich sołectwach w Polsce dojeżdżał autobus lub pociąg 10 razy dziennie. Po drugie chcemy zaproponować samorządom prawdziwe, stabilne źródło finansowania w postaci 3 miliardów złotych. 1,5 na przejazdy autobusowe, 1,5 na kolejowe. Po trzecie, gruntowna reforma PKP PLK. Chcemy zmienić tą spółkę handlową w agencję na kształt Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, właśnie po to, żeby uwolnić ją z kosztów stałych, żeby mogła również udostępniać tory przewoźnikom taniej, a przewoźnicy, żeby mogli w związku z tym nareszcie obniżyć cenę biletów. Po czwarte, chcemy przekazać lokalne linie kolejowe samorządom, żeby mogły taniej, szybciej i więcej budować infrastruktury kolejowej, tak jak się to dzieje na Dolnym Śląsku czy na przykład w Trójmieście. Po piąte, chcemy uspójnić i zintegrować system ulg na wszystkie bilety, niezależnie czy to będzie, czy jedziemy PKS-em, Polregio, czy jedziemy w Wielkopolsce, czy po całej Polsce. Chodzi o to, żebyśmy mogli w jednej kasie, w jednej aplikacji załatwić wszystkie nasze potrzeby podróżne, kupić bilety na każdy środek transportu i żeby nareszcie mogły być możliwe takie promocje jak na przykład w Niemczech, że jest bilet za kilka euro wakacyjny, czy bilet weekendowy, który niestety PiS zlikwidował. My ten bilet chcemy państwu przywrócić, bo chodzi o to, żeby po prostu transport publiczny po pierwsze był priorytetem, traktowany jak usługa publiczna, jak ochrona zdrowia, jak oświata, a po drugie, żeby był po prostu atrakcyjną ofertą dla wszystkich, żebyśmy mogli z niego korzystać po prostu z poczuciem dumy i załatwić wszystkie nasze życiowe potrzeby. Nie może być tak jak teraz, że około 14 milionów Polek i Polaków mieszka w miejscowości, z której nic nie jedzie. To jest naprawdę poważny problem, którym musimy się zająć. Dlatego tych 5 propozycji to jest 5 pierwszych kroków właśnie w celu usprawnienia tego systemu i nareszcie spowodowania, żeby te miliony osób mogły wrócić do życia, mogły po prostu przestać być odcięte od świata, tak jak jest to w tym momencie.
To Prawo i Sprawiedliwość by teraz panu powiedziało tak, że to Platforma te lokalne połączenia właśnie likwidowała.
Ja uważam, że wszystkie rządy w ostatnich 30 latach mają tutaj coś za uszami, mają błędy na swoim koncie, absolutnie. Z tym, że niestety Prawo i Sprawiedliwość, nawet jeśli ma diagnozy i wskazuje, że jest wykluczenie komunikacyjne, sam pan premier Kaczyński o tym mówił, jedna z pięciu jego propozycji, czyli tak zwane PKS+, miało być właśnie receptą na to, ale nie rozwiązało tego problemu, bo niestety jest to projekt wirtualny, zbyt scentralizowany, mało które samorządy mogły z tego skorzystać. Nasz fundusz będzie niezależny, nie będzie tutaj pośrednictwa wojewody, który własną decyzją ustala, które samorządy chce wesprzeć, a które nie. Nie, to ma działać po prostu tak jak tarcze antykryzysowe. Samorządy zgłaszają się do funduszu, dostają i mogą po prostu wozić ludzi i nareszcie dostarczyć tą ofertę, ale po prostu Również w czasie rządów PiS-u, czyli w ostatnich 7 latach, zostało zlikwidowanych 230 tysięcy kilometrów linii autobusowych i nie powstała ani jedna nowa linia kolejowa, więc to jest poważny problem. Więc ja się cieszę, że słowa padają, ale chciałbym, żeby za słowami szły czyny. Dlatego tutaj nie musimy patrzeć na kraje Zachodu, na Szwajcarię, na Skandynawię. Spójrzmy na dobre przykłady w Polsce, spójrzmy na Dolny Śląsk, spójrzmy na po prostu na to, co robią samorządy, co robi Lipno w województwie kujawsko-pomorskim, w którym codziennie 20 autobusów z każdego przystanku odjeżdża. I my chcemy przynajmniej połowę tego standardu zapewnić we wszystkich sołectwach, we wszystkich gminach, we wszystkich powiatach w Polsce, bo to jest tanie, proste i efektywne. To nie jest kwestia właśnie wielkich budżetów. Wyobraźmy sobie, gdybyśmy zamiast te 3 miliardy, zamiast na Ostrołękę C, zamiast na CPK, zamiast na TVP wywalali w błoto, jakbyśmy te pieniądze zainwestowali w coś potrzebnego, takiego jak właśnie nowoczesny system transportu publicznego, właśnie jak w Europie, jak w Lipnie, jak na Dolnym Śląsku, no to chyba odpowiedź jest prosta, co jest bardziej potrzebne i co naprawdę przyda nam się wszystkim, bo wszyscy mamy jakąś rodzinę, jakichś znajomych, kogoś, kto mieszka w jednej z 11 tysięcy wsi w Polsce, czyli to jest 25% wsi, nie ma dostępu do transportu publicznego. I my jako państwo jesteśmy zobowiązani ten transport przywrócić, bo to nie jest rocket science, to nie jest nic niesamowitego. Nie wymyślamy koła na nowo, po prostu chcemy, żeby to koło zaczęło się w Polsce kręcić.
Mówi pan jako taka osoba z pełną wiarą, że to się uda. Czy rzeczywiście jest takie dzisiaj wsłuchiwanie się w młodych ludzi w Platformie Obywatelskiej? No bo powstają te kampusy. Z jednej strony kampus Rafała Trzaskowskiego Przyszłość Polska, z drugiej strony Meetup. W którym pan będzie?
Ja się, tak jak wcześniej wspominałem, czuję się, wybieram się na oba, powiem tak. I jako osoba, która jest ciekawa, co uczestnicy mają do powiedzenia, co mają do powiedzenia goście. Strasznie się cieszę, że właśnie na kampus wybierają się naprawdę niesamowite osoby. Niektóre już zostały ogłoszone, właśnie jak Marian Turski, Adam Bodnar i tak dalej, ale również jest wiele ciekawych nazwisk, które dopiero będą ogłoszone. Będą koncerty, będą warsztaty, meetupy, również bardzo ciekawa propozycja i fajnie, że one będą w różnych miejscowościach i ja się cieszę, że po prostu właśnie to nie tylko jest platforma, prawda, bo kampus organizuje Rafał Trzaskowski, ale z całą ekipą, z całą konstelacją wspaniałych osób z różnych grup i z różnych partii, z różnych ruchów miejskich. A Meetup jest właśnie wydarzeniem raczej platformy, ale nie patrząc na te szyldy, ja się cieszę, że po prostu nareszcie politycy trochę wychodzą ze swojej bańki, wychodzą do ludzi, wychodzą do młodych osób, chcą pogadać, chcą posłuchać, chcą również przedyskutować te swoje programy. Ja również będę prowadził konsultacje i również będę chciał no właśnie spojrzeć z różnych perspektyw na te pomysły transportowe, bo chodzi o to, żebyśmy za jakiś czas, jak będą te wybory, za rok czy za półtorej, kiedykolwiek tam decyzja będzie, żebyśmy te propozycje mieli najlepsze jak się da i żeby one były przegadane, przemyślane i żeby na podstawie tych rozmów, czy młodzieżowych, czy z ludźmi młodych duchem, mieli po prostu coś, czego oni naprawdę potrzebują. Ja właśnie tak długo słuchałem, no dobrze, idziecie w Polskę, idziecie do małych miejscowości, ale z czym? No to ja mówię, chcę, żeby z każdego przystanku w Polsce jeździło 10 autobusów lub pociągów dziennie, codziennie, cały tydzień, cały rok. I to nie jest nic niesamowitego, to nie jest drogie, to się po prostu Polkom i Polakom należy i my tego dopilnujemy.
To jeszcze podpytam o te kampusy. Czy nie ma pan jednak poczucia, że to jest rywalizacja między Tuskiem a Trzaskowskim? No bo pierwszy był Trzaskowski <laughs> z tym pomysłem.
No to jeżeli uznamy, że po prostu możemy to nazwać rywalizacją, ale to jest świetna sportowa rywalizacja o to, kto z większą ilością osób się spotka. Jedni spotykają się w Olsztynie, inni w innych miastach, ale to nie jestem pewien. Sam chyba Donald Tusk będzie i tu, i tu. A te meetupy organizują młodzi posłowie i posłanki z Platformy, więc, którzy również będą na kampusie, więc ja uważam, że to właśnie jest fajny wyścig o to, kto w większej ilości miast spotka jak największą grupę osób.
Czyli wyścig między Trzaskowskim i Tuskiem.
Ja uważam, że to jest wyścig po prostu wszystkich, którym zależy, tak, żeby nawiązać łączność z ludźmi, zbudować te więzi i ścigajmy się wszyscy. Jeden proponuje taki kampus, grupa innych osób proponuje takie warsztaty, a być może zaraz ktoś inny zaproponuje jeszcze coś innego. Ja z kolei bardzo serdecznie zapraszam w Poznaniu już w tą niedzielę w Starym Korycie Warty w parku zorganizujemy piknik obywatelski. Też zapraszam do tego wyścigu i również w nim uczestniczę, no bo na tym to powinno polegać.
<laughs> A że pan szybko biega, <laughs> to może ich wyprzedzić.
Nie śpieszę się, śpieszmy się powoli, ale spotykajmy się, rozmawiajmy właśnie w plenerze na każdy temat. No i ja uważam, że jednym z takich najważniejszych tematów jest właśnie transport publiczny i co zrobić, żeby on naprawdę zaczął w Polsce funkcjonować, a nie był tylko teoretycznym hasłem PR-owym, jak to ma w tym momencie miejsce przy PKS Plus, Kolej Plus i tak dalej.
Dziękuję serdecznie. Naszym gościem był Franciszek Sterczewski, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.